Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Jak widać na załączonym obrazku, Romet dostał świeży olej dzisiaj. Stary olej wyglądał tak. Kolor taki ciemnobrązowy, bardzo ciemny, po 1000 km. Jestem zdziwiony, że jest aż tak brudny, ale może tak ma być. Ale do rzeczy. Dopadła go chyba przypadłość w większości K125 FI, a mianowicie dzisiaj nie chce chodzić na wolnych obrotach. Upatruję się jeszcze w tym, że może jest zwyczajnie stara waha w zbiorniku i to jest przyczyną, ale generalnie przy zapaleniu motocykla musimy dać manetką lekko gazu, bo inaczej w ogóle nie chce chodzić na wolnych obrotach. Zobaczę, zaleję jeszcze go świeżym paliwem. Zobaczę, czy to coś daje, jak nie, to będziemy tropić przyczynę czegoś takiego. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Praktycznie muszę minimalnie dać manetkę odkręcić i wtedy chodzi. Generalnie schodząc poniżej 1500 obrotów, praktycznie puszczając manetkę, nie chce chodzić. Musimy go trzymać lekko na gazie, bo inaczej gaśnie. Nie wiem, może jest ze stare paliwo, nie byłem jeszcze zatankować. Dopiero dzisiaj wymieniłem olej. Wcześniej nie miałem czasu. Ale jestem tym faktem zaskoczony, tym bardziej, że 2 tygodnie wcześniej motor zapalił, chodził na wolnych obrotach bez problemu, zresztą to widzieliście na materiale. A dzisiaj taka niespodzianka. Ale jak widać, może jeszcze mu zimno. Chociaż przejechałem się z kilometr i przyspieszał, hamował tak samo jak wcześniej, tylko tyle, że na wolnych obrotach nie chce chodzić. Jestem zaskoczony tym faktem, no ale czasami tak możemy, a teraz go puszczę z gazu. O, jednak jest nadzieja. Może zwyczajnie po prostu za długo stał, ale chociaż nie powinno mieć to znaczenia, bo wcześniej nie chciał chodzić. W ogóle dzisiaj był problem z zapaleniem jego, nie wiem dlaczego, ale po przekręceniu kluczyka w ogóle nie chciał chodzić. Próbowałem go na pych, z kopniaka, nic z tego. Dopiero może za 10., 15. próbą były pierwsze oznaki, że chce zapalić, ale generalnie dzisiaj chodzić nie chciał. Także nie wiem, co była za przyczyna, czy za długo stał, albo chociaż upatruję się w tym, że jest stare paliwo zwyczajnie i dlatego chodzić nie chce. A, nie jest jakoś mocno ciepły, bo dotykam w tym momencie cylindra i nie jest mocno rozgrzany. Rozgrzałem go tylko tak troszkę, żeby olej lepiej ściekł.
Także co sądzicie o teorii ze starym paliwem? Może być to przyczyna? Ja bym się tak w tym tego upatrywał. Nie upatrywałbym się, że wtrysk się kończy, chociaż kto wie. Ma troszkę takie nierówne obroty, trochę tak za niskie. Pokażę wam zresztą tak 1000. Zwykle wydaje mi się, że miał troszeczkę wyższe. Musiałbym poprzednie moje filmiki obejrzeć, jak to wyglądało. Ale jestem faktem dzisiaj tym zaskoczony, że nie chciał chodzić zwyczajnie. Zamierzyłem założyć akumulator i zapalił bez problemu po praktycznie półrocznym postoju. Także jestem zdziwiony, że teraz stał 2 tygodnie nieuruszany i były takie problemy z rozruchem. Ale jak mówię, pojadę go zalać świeżym paliwem. Może nawet 98 mu zaleję. Niech ma coś lepszego. Raczej to i tak nie wpływa, to nie sterownik pewnie jak w samochodzie, że się zaadoptuje do lepszej benzyny. Ale może tak będzie. Jeszcze brakuje osłony na akumulator. Ale generalnie dzisiejszy dzień zaskoczył mnie. Jeszcze co bym chciał zmienić, to te lusterka. Lewe notorycznie mi się odkręca. Śrubka, która tutaj jest, zawsze puszcza, nie wiem dlaczego. Prawa trzyma bardzo dobrze, ale lewa nie trzyma. Jeszcze co bym chciał zrobić na ten sezon, to wymienić mu płyn hamulcowy. Będzie już miał teraz 3 lata w tym roku. Także myślę, że płyn hamulcowy i jego wymiana to nie jest wcale taki zły pomysł. Dobra, zgasimy. Także piszcie, co sądzicie. Czy teoria paliwem słuszna, czy niesłuszna, czy może zwyczajnie by trzeba było może przeczyścić układ zasilania. Jeszcze może zajrzę do filtra powietrza w wolnym czasie. Jak on wygląda. Czy jakaś wilgoć tam się nie dostała, czy coś. No i zdecydowanie jeszcze trzeba będzie pojechać na myjnię, wymyć go karcherem. Jeszcze łańcuch zostanie do pociągnięcia, ale najpierw pojadę, umyję go karcherem, żeby tu było czyste i wtedy zabierzemy się za pociągnięcie łańcucha, który ma dość spory luz. Pożyczę sobie jakieś narzędzie. O, jak widać. O. Łańcuch taki luz ma, także już na pewno wymaga podciągnięcia. I co? To by było na tyle dzisiaj. I widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!